Siemanko, pokażę wam teraz, jak się robi dobrą robotę, jak ładnie wypolerować koła. Potrzebujemy maszynkę do polerki, trochę aluminium, trochę wolnego czasu. Zaczynamy od pilnika, naostrzony ładnie, farbę ścieramy i przechodzimy do papierów. Papiery różnych gradacji, pod sucho, wchodzimy potem do wodnych, do dwa tysiące. Przydaje się szlifierka do usuwania zadrapań, trochę papieru, nie za dużo, oszczędność. Firma musi zarabiać. No to le-, lecimy. Dobra robota. Tak się poluje koła w Koko Koła.